Dzień dobry, witam Was na domowych warsztatach podłogowych. Dzisiaj chciałabym Was zachęcić do zrobienia takiej zabawki. Trochę wygląda jak wydmuszka 3D. Jest zrobiona z kolorowego papieru, wykałaczki i dwóch tekturowych kółeczek. Kiedy trzyma ją się oburącz i kręci, wiruje jak kolorowa karuzela i czasami zmienia swój kształt. Można tylko ją trochę podwyższyć do góry i wtedy wygląda tak. Nie jest skomplikowana. Robimy? Dobrze. Co Wam będzie potrzebne? Na pewno kolorowy papier. Ja wybrałam 4 kolory. Żółty, zielony, różowy i niebieski. Do tego będzie Wam potrzebna na pewno linijka, ołówek, wykałaczka. Na pewno mama w kuchni posiada wykałaczkę. Nożyczki. Taśmę klejącą użyłam do odrysowania kółeczek, czyli włożyłam ołówek od góry i odrysowałam dwa kółeczka. No i co? Działamy. Dobrze, bierzemy sobie na początek mój stołeczek, żeby go... O. Ja sobie przygotowałam już paski, ale pierwszy pasek zrobię z Wami. Czyli bierzemy linijkę, ołówek, jakikolwiek kolor papieru, ja wezmę niebieski. Odmierzamy sobie 1 cm na początku kartki, w środku. Jeżeli jest to dla Was skomplikowane, to poproście rodziców. Potem zbliżamy linijkę, łączymy te nasze 3 punkty i wycinamy nasz paseczek. No i oczywiście jest potrzebny klej. Zapomniałam dodać. <laughs> Dobra, mamy. Czyli mamy kółeczko tekturowe. Ja robiłam dziurki czubkiem długopisa.
Długopisu, o, jest. Czubkiem długopisu. Czyli mamy takie dwa kółeczka, o, z dziurką. I co robimy? Bierzemy sobie nasze kolory i przyklejamy sobie te kawałki do naszego pierwszego kółeczka. Mogę sobie tutaj połówkę go wysmarować klejem. O, jest. I sobie na przykład niebieski na początek, obok dam żółty. Potem może mogą te paski nachodzić na siebie, wtedy smarujecie je klejem, żeby się dobrze przykleiły. Potem dam sobie różowy. Teraz sobie na przykład dam zielony, znowu posmaruję klejem. Widać? Czyli znowu. O, mamy to. I kolejny kolor. Znowu mogę powtórzyć te, które mam, czyli na przykład żółty. Teraz kolejny, na przykład niebieski. I kolejny różowy. Jeżeli zrobicie większe kółeczko, to wtedy Wam się zmieści o wiele więcej kolorów. No, jeszcze sobie na przykład dołożę zielony. Uzbierało mi się tych kolorów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 kolorów. I teraz zostawiamy sobie tę część. Bierzemy drugie kółeczko z dziurką i znowu sobie dajemy klej na nasze kółko. I teraz przyklejamy, jak tu było od góry, to tu teraz będziemy przyklejać sobie od dołu. Widzicie? Tutaj miałam od góry, a teraz będę sobie zahaczała od dołu. Czyli klej teraz będzie na dole, pod spodem. I znowu kolejny kolor według kolejności, w której ją przyklejałam na górze, to samo robimy na dole, ta sama kolejność, czyli musicie zwracać uwagę, jak paski szły w kolejności.
Jest. Może posmaruję tak. Teraz u mnie w tej kolejności jest niebieski. Teraz dalej będzie różowy. Proste? Mam nadzieję, że proste i będziecie się tym świetnie bawić. No to uwaga, uwaga, jeszcze zostały mi dwa kolory. O, dołączamy, dołączamy. Jest niebieski. Jeszcze kleimy. Żółty. O, ktoś się ploczy. Dużo tych kolorów. Jest. Mamy. Bez patyczka wygląda to tak. Macie też to? To teraz wkładamy sobie nasz patyczek szaszłykowy czubeczkiem przez naszą dziurkę. Pierwszą, a potem drugą. I możemy poprosić rodziców, żeby nam ten szpic zakleili na przykład taśmą. Wezmę sobie tutaj taśmę. Może to być papierowa, może to być też taka przeźroczysta. Mamy to i sobie tak delikatnie tutaj zaklejamy, żeby ten czubek nam, o, żeby nam się nic nie stało. Mamy to. Jest. Chyba lepsza byłaby papierowa. Albo jeżeli... Można też uciąć ten czubek, wiecie, bo on już nam nie będzie potrzebny, więc możemy go sobie uciąć. Jest. I co? Próbujemy. Przyjemnego kręcenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Pochwalcie się koniecznie na stronie SCKM-u, jak Wam wyszło. Pozdrawiam. Pa!